Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mimo że drugiego listopada w roku dwa tysiące dwudziestym piątym przypada w niedzielę, to obchodzimy tego dnia wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, czyli Dzień Zaduszny. Pokazuje to, jak wielkie znaczenie w Kościele ma modlitwa za zmarłych. Mimo że dzień ten sam w sobie nie jest dniem świątecznym, ale w tym roku jest nim, ze względu na to właśnie, że przypada w niedzielę, to zawsze tego dnia, czyli w Dzień Zaduszny, mamy liturgię słowa tak rozbudowaną, jak w uroczystości niedzielę. Kolejne, co warto podkreślić, to przywilej na Dzień Zaduszny nadany przez Stolicę Apostolską, na mocy którego każdy kapłan może tego dnia odprawić trzy msze święte. To wyjątkowy przywilej. Przywilej taki dotyczy tylko Wielkanocy, Bożego Narodzenia i właśnie Dnia Zadusznego. Na każdy z tych dni mamy nawet przeznaczone po trzy różne formularze liturgii mszalnej. Przy czym w Dzień Zaduszny, niezależnie od tego, o której godzinie jest sprawowana liturgia, jeśli jest to pierwsza tego dnia msza celebrowana przez danego kapłana, to powinien on użyć tekstów z formularza pierwszego. Dlatego właśnie ten formularz i te teksty teraz omówię. Pierwsze czytanie z tej mszy świętej zaczerpnięte jest z księgi Hioba. Jest to fragment dziewiętnastego rozdziału księgi Hioba. Księga ta ma charakter dydaktyczny, jest poematem religijno-filozoficznym. Jej ostateczna redakcja datowana jest na około rok czterychsetny przed Chrystusem. Około. Jej autor jest nieznany. Z tekstów wynika, z tekstu tej księgi wynika, że musiał to być człowiek wykształcony, jakiś myśliciel znający proroctwa, a zwłaszcza proroctwa Izajasza, Jeremiasza i Ezechiela. Cała księga dotyczy problemu niezawinionego cierpienia, które po ludzku prowadzi do śmierci. W zdaniach poprzedzających te, które właśnie czytamy w pierwszym czytaniu w Dzień Zaduszny, przyjaciele Hioba, zgodnie z żydowską mentalnością, widząc jego cierpienie, przekonują go, że jego cierpienie musi być karą za jakieś jego grzechy. Ale Hiob do tych grzechów nie chce się przyznać. Hiob utrzymuje, że cierpi niewinnie. Czytamy właśnie najważniejszą część odpowiedzi cierpiącego Hioba skierowaną do jego przyjaciół. Niezwykłe znaczenie tej odpowiedzi podkreślone jest w pierwszym zdaniu. Oby me słowa zostały spisane, oby w księdze zostały utrwalone, żelaznym rylcem ołowiem na skale wyryte na wieki. Słowa te, które dalej nastąpią, są bowiem tak ważne, że powinny zostać wyryte na wieki na kamiennych tablicach, analogicznie jak wyryty był na nich tekst dekalogu.
Jakie to zatem słowa? Otóż te. Lecz ja wiem, wybawca mój żyje i jako ostatni stanie na ziemi, potem me szczątki skórą przyodzieje i ciałem swym zobaczę Boga. To właśnie ja go zobaczę. Najpierw doprecyzujmy tłumaczenie tekstu. Wulgata tłumaczy to w ten sposób. Wiem bowiem, Odkupiciel mój żyje, a w dzień ostateczny powstanę z ziemi i znów obleczon będę w skórę moją i w ciele moim oglądać będę Boga mego. Słowo od, odkupiciel, nie tylko użyte w Wulgacie, nie tylko lepiej oddaje znaczenie hebrajskiego słowa goel niż słowo wybawca, które jest w naszym tłumaczeniu, ale także koreluje z tytułem, którym Stary Testament określa Boga. Goelem Izraela jest bowiem sam Bóg. W księdze Jeremiasza, pięćdziesiąty rozdział czytamy: Odkupiciel nasz to Twoje imię odwieczne. Nowy Testament odnosi to określenie, określenie Odkupiciel do Jezusa Chrystusa. Podobnie kolejne wyrażenie. Wiem bowiem, użyte w Wulgacie, lepiej oddaje pewność wiary Hioba, niżeli wyrażenie lecz ja wiem, które to wyrażenie występujące w Biblii Tysiąclecia i w naszych czytaniach sugeruje jakieś mimo wszystko. Ten Odkupiciel, o którym Hiob wie, ma cechy boskie, co wyraża się w nazwaniu go Odkupicielem żyjącym, z użyciem tego samego rdzenia, które mamy w imieniu Jahwe. Jahwe po hebrajsku pochodzące od słowa haja, żyć. O tym Odkupicielu czytamy, że ma stanąć na ziemi jako ostatni. Tłumaczenie Biblii Poznańskiej lepiej to oddaje, jest bardziej precyzyjne. Jak tłumaczy to Biblia Poznańska? Odkupiciel jako ostatni nad prochem stanie. Nie na ziemi stanie, tylko jako ostatni nad prochem stanie. Nawiązuje to bowiem do biblijnego stwierdzenia, opisu, że człowiek powstał z prochu ziemi i w proch się obraca. Chodzi zatem o sytuację, w której nasz Odkupiciel w dniu ostatecznym stanie nad nami, kiedy będziemy już prochem. Nawet kiedy będziemy już prochem, nie oznacza to, że Bóg nas opuścił, że nie mamy już Odkupiciela. Nawet wtedy nie wolno nam tracić nadziei.
Dalej Hiob wyraźnie nawiązuje do wizji zmartwychwstania zapisanej u proroka Ezechiela. Jest to fragment trzydziesty, opisany w trzydziestym siódmym rozdziale Księgi proroka Ezechiela. Księga ta powstała około dwustu lat przed Księgą Hioba. Chodzi o wizję doliny pełnej wyschniętej, wyschniętych kości, które pod działaniem Ducha Świętego pokrywają się ścięgnami, mięśniami i skórą, żeby wrócić do życia. Taki Hiob wyraża wiarę, że jego kości i ciało zostaną znowu pokryte skórą, że zmartwychwstanie i w nowym życiu na własne oczy ujrzy Boga. Chodzi o nowe życie po zmartwychwstaniu, albowiem według przekonania ludu Starego Testamentu w doczesnym ciele człowiek nie mógł oglądać Boga. Wiara w Boga, który jest wiernym odkupicielem i który nawet umarłych w dniu ostatecznym wskrzesi do życia, pozwala Hiobowi przechodzić niezłomnie nawet przez niezawinione cierpienia. Pozwala pogodzić się z perspektywą śmierci w odrzuceniu przez ludzi. Hiob wie bowiem, że Bóg nie pozwoli ostatecznie zatriumfować złu i śmierci. On na zawsze jest odkupicielem człowieka. Podzielając tę wiarę Hioba, śpiewamy psalm responsoryjny z refrenem W krainie życia ujrzę dobroć Boga. Jest to fragment, jest to psalm dwudziesty siódmy. Dodam, że psalm ten powstał około pół tysiąca lat przed zredagowaniem Księgi Hioba. A więc to, co jest napisane w Księdze Hioba, nie było tak nieobecne w wierze Izraela. Niewinne cierpienie Hioba, który nie utracił ufności wobec Boga, było zapowiedzią niewinnego cierpienia Chrystusa, jedynego odkupiciela ludzkości. Czytamy o tym w Ewangelii na Dzień Zaduszny. Jest to fragment Ewangelii według świętego Łukasza, fragment dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego rozdziału. Ewangelista zaznacza, że między godziną szóstą i dziewiątą, czyli między naszą godziną dwunastą i piętnastą w Wielki Piątek, ziemię ogarnął mrok. Stało się tak, jak zapowiadali starotestamentalni prorocy, a zwłaszcza Amos i Joel. Nie chodziło przy tym o zwykłe zaćmienie słońca, bo ono nie zdarza się przy pełni księżyca, a Pascha związana była z pierwszą wiosenną pełnią księżyca. Dalej pisze święty Łukasz o rozdartej zasłonie przybytku. Nie wiemy dokładnie, o którą zasłonę chodziło, bo jedna zasłona w świątyni oddzielała miejsce świętych, a druga miejsce najświętsze, czyli święte świętych. W każdym razie rozdarcie zasłony oznacza koniec oddzielenia człowieka od oglądania świętego świętych, ale też oznacza odkrycie pustki, która jest za zasłoną po śmierci Chrystusa.
Jezus, cierpiąc niewinnie na krzyżu, podobnie jak Hiob, znosi to cierpienie, nie tracąc zaufania do Ojca, nie popadając w bunt. Cierpi w samotności, bo nikt prócz Ojca nie jest w stanie go zrozumieć. Podobnie jak Hiob. Ci, którzy formalnie są przyjaciółmi Boga, czyli kapłani i starszyzna żydowska, uważają Chrystusa za złoczyńcę i grzesznika. Ale to nie osłabia jego relacji z Ojcem. Święty Łukasz przytacza jedną z modlitw wypowiadanych przez Jezusa Chrystusa na krzyżu. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Skąd zaczerpnięta ta modlitwa jest? Otóż jest to fragment Psalmu trzydziestego pierwszego, wiersz szósty. Jest to fragment psalmu, który jest modlitwą człowieka pobożnego o uwolnienie od wrogów i nieszczęść. W odróżnieniu od Hioba, Syn Boży nie został przez Ojca ocalony od śmierci, która była konieczna dla naszego zbawienia, ale został wskrzeszony z martwych. Jako pierwsze przekonują się o tym niewiasty, które rankiem na trzeci dzień poszły do grobu. O zmartwychwstaniu Chrystusa jako o fundamencie naszej wiary przypomina nam także w drugim czytaniu święty Paweł we fragmencie listu do Koryntian. Słowa te apostoł pisał około pięćdziesiątego czwartego roku z Efezu do swojej umiłowanej wspólnoty. Wiele wskazuje na to, że pisał te słowa między Paschą a Świętem Tygodni, czyli między Pięćdziesiątnicą, kiedy to w tym czasie, między Paschą i Pięćdziesiątnicą, kiedy trwa przygotowanie pierwocin, pierwocin plonów ziemi, pierwocin plonów z danego roku. W zmartwychwstaniu Chrystusa święty Paweł widzi pierwociny naszego zmartwychwstania. Pisze o tym do bogatych mieszkańców Koryntu, wychowanych w kulturze greckiej, którzy nie bardzo przejmowali się zmartwychwstaniem. Nawet ci, którzy przyjmowali zmartwychwstanie Chrystusa, nie do końca liczyli się z powszechnym zmartwychwstaniem. Tymczasem święty Paweł przypomina, Chrystus zmartwychwstał jako pierwociny tych, co posnęli. Wcześniej przestrzega Koryntian, żeby z Chrystusem nie wiązali tylko ziemskich nadziei. Wówczas byliby godni politowania bardziej niż ktokolwiek inny. Zmartwychwstanie Chrystusa jest odpowiedzią Boga na śmierć, która weszła na świat przez człowieka, Adama. Adam zostaje nazwany pierwocinami starego stworzenia. Chrystus pierwocinami nowego. Konsekwencją jego zmartwychwstania jest początek jego wiecznego królowania, które zapowiadali prorocy, a zwłaszcza Zachariasz oraz Daniel.
Wtedy wszyscy wrogowie Boga i człowieka, zgodnie ze słowami Psalmu sto dziesiątego, zostaną rzuceni pod stopy Chrystusa. Psalm sto dziesiąty, wiersz pierwszy. Jest to symbol ostatecznego zwycięstwa. Na starożytnym Bliskim Wschodzie pokonany padał na twarz albo był rzucany na twarz u stóp zwycięzcy. Zwycięzca stawiał stopę na jego głowie, na głowie pokonanego, zmuszając go do symbolicznego zjadania prochu ziemi. To był znak, to był symbol ostatecznego triumfu. I w ten sposób ma być pokonana śmierć i grzech. W ten sposób i także szatan. W ten sposób ma się dokonać właśnie to ostateczne zwycięstwo Chrystusa, a wraz z nim także nasze zwycięstwo, bo On jest naszym, naszymi pierwocinami. Człowiek, który za sprawą szatana miał na zawsze powrócić do prochu, z którego został wzięty, dzięki mocy Chrystusa ma z nim zmartwychwstać i z nim triumfować. A w proch przed Chrystusem mają być rzuceni właśnie szatan i śmierć. Zatem to nie my ostatecznie obrócimy się w proch. Przypominamy sobie o tym w Dniu Zadusznym. To nie my ostatecznie obrócimy się w proch. My powstaniemy z prochu. Nie traćmy nadziei. Dziękuję za wysłuchanie. Proszę o subskrybowanie mojego kanału, komentowanie, polubienia, jakiekolwiek reakcje, to pomaga mi zwiększać zasięgi.